Dzień dobry.
Witamy, Mariola, w faktach. Czy na miejscu pojawili się już pierwsi protestujący?
Sztabin.
Z każdą minutą do punktu startowego dojeżdża więcej traktorów.
Jest trochę.
W tej chwili rolnicy montują na nich flagi, czekają, rozmawiają o trudnej sytuacji, w jakiej znalazły się ich gospodarstwa. Pan Łukasz przyjechał z Wiśnicza Małego. Hoduje zwierzęta, produkuje pszenicę, kukurydzę, rzepak i soję. Powiedział mi przed chwilą, że z każdym rokiem prowadzenie gospodarki jest trudniejsze.
Przez ostatnie 2 lata to bardzo utrudniła i po prostu jest teraz bardzo ciężko. Te ceny są po prostu poniżej kosztów produkcji. Protestujemy przeciwko niskim cenom zbóż, niskim cenom po prostu trzody chlewnej, no i tu wysokich kosztów produkcji, bo to jest w rolnictwie teraz najcięższy taki okres, nie? Żeby po prostu produkujemy przy dużych po prostu kosztach i musimy dokładać do każdego hektara w tej chwili.
I takich rozczarowanych sytuacją rolników tylko z tego punktu ma według deklaracji organizatorów wyruszyć ponad setka. Dojadą do Krakowa do Ronda Matecznego i zawrócą. Poruszać się będą z prędkością 10 km na godzinę. Utrudnienia będą więc spore.
A teraz Anna Kropaczek, która jest w naszym wozie satelitarnym w Mikołowie w Śląskiem.
Jestem. Dzień dobry.
Witamy Cię, Aniu. Jak protest będzie przebiegał w Twoim regionie?
No ja jestem w okolicy skrzyżowania dróg krajowych numer 44 i 81 i to właśnie tutaj już wkrótce mają zbierać się rolnicy. Za godzinę mają wyruszyć 44 w kierunku Gliwic, a dokładnie w kierunku węzła autostradowego Sośnica. Później ciągniki rolnicze wrócą do Mikołowa. To nie jest jedyne miejsce w Śląskiem, gdzie będzie protest. Utrudnień od 10 można spodziewać się także w Tychach. Rolnicy pojadą krajową 44 do Bierunia. Kolumna maszyn rolniczych przejedzie też krajową 81 na odcinku Pawłowice-Ochaby. Na północy województwa kierowcy muszą liczyć się z utrudnieniami w rejonie Kłobucka, m.in. na krajowej 43 oraz w rejonie Szczekocin na 78.
A aktualną mapę rolniczych blokad znajdziecie na stronie rmf24.pl. Minęła 9:00, to znaczy, że Sejm właśnie wraca do pracy. Według gościa porannej rozmowy w RMF FM Sławomira Mentzena to jest sejmowy dzień głupich ustaw.
Mogą redaktorowi tak w sekrecie, żeby uprawiać co takiego
Tyle lider Konfederacji Adam Ustęp.
Czy jest coś, co potrafi jeszcze bardziej ożywić obrady Sejmu, to z pewnością będzie to debata światopoglądowa.
Będzie to nie jedna, ale aż trzy debaty światopoglądowe z rzędu, jedna po drugiej.
I takiej obfitości nie było w Sejmie już dawno. Wyborcy tego potrzebują.
Dzień dobry. Na pewno, bo wszystkie trzy będą dotyczyły obywatelskich projektów ustaw, a to znaczy, że każdy poparły co najmniej 100 tysięcy osób, zatem muszą być potrzebne przynajmniej. Zaczniemy przed 10 pierwszym czytaniem projektu Tak dla rodziny, nie dla gender, tylko oznacza Przez Polską Koalicję i zwalczaniu przemocy wobec kobiet i przemocy domowej już Sejm zajmie się zmianami prawa o zgromadzeniach zakazującymi udziału w strojach etnicznych albo bez strojów, czyli bolero, korzystania z przedmiotów o charakterze seksualnym, cokolwiek to znaczy, religijnym i propagowania związków innych niż małżeńskie. A po południu posłowie omówią projekt zmian dociekania, gdzie
Dlatego chcę, żeby karę do 2 lat więzienia, karę za przeszkadzanie w obrzędach religijnych, lżejszy termin dokumentów i obrzędów, a nawet miejsc, gdzie obrzędy są wykonywane.